Cześć, tu Awares z erpegi.pl, a oto wiadomości RPG, czyli najlepsza szansa na to, by w kilka minut poznać najważniejsze wiadomości z tego, co się działo w polskim RPG w ostatnim tygodniu. Zaczynamy! Wydawnictwo Hengal poinformowało, że podręcznik do mechaniki uniwersalnej Efekt Mocy jest już właściwie gotowy do druku. Małe poprawki czekają jeszcze na kartę postaci, a następnie zostanie on po prostu wysłany do drukarni i poczekamy, aż otrzymamy nasze egzemplarze, które oczywiście najpierw polecą do wydawnictwa, a potem wydawnictwo będzie pakować je dla nas. Planowana wysyłka na chwilę obecną jest na drugą połowę marca, czyli tuż, tuż, naprawdę niedługo. Autorem mechaniki jest Jakub Węgrzynowicz. Nie znamy większej ilości szczegółów a propos samej mechaniki, ale miejmy nadzieję, że to będzie coś fajnego, grywalnego. Trzymamy kciuki, żeby tak było. Zgrozy dodatki do Zewu Cthulhu RPG opublikowały 8 marca nowy suplement Kobiety Międzywojnia. Zadedykowany on jest wszystkim paniom, a w środku znajdziemy w nim opisy sytuacji kobiet w polskim dwudziestoleciu międzywojennym ze wskazówkami dla lovecraftowskiego horroru. Znajdziemy tam również życiorysy kilkunastu faktycznie żyjących kiedyś kobiet jako inspirację do wykorzystania przy tworzeniu bohaterek czy postaci niezależnych do sesji Zew Cthulhu RPG. Materiał możecie zakupić na Drive to RPG, a dokładnie na Miskatonic Repository w cenie $2. Wydawnictwo Copernicus Corporation będzie wydawcą trzeciej edycji gry fabularnej Dziedzictwo Imperium Dwory Końca Świata i w ostatni poniedziałek opublikowali pierwszy artykuł w ramach nowego cyklu właśnie o tej grze fabularnej. Gdybyście nie wiedzieli, to Dwory Końca Świata to renesansowe mroczne fantasy, które w opinii autora może być grane w zależności oczywiście od podejścia grupy zarówno jako romans awanturniczy, powieść płaszcza i szpady lub jako pokoleniowa saga. Po więcej informacji odsyłam do tego tekstu, o którym mówiłem, link do niego znajdziecie pod filmem. W zależności od momentu, w którym odpaliliście ten film, jest już albo po zbiórce na Wampira Maskaradę, albo ta zbiórka za chwilę się kończy. Kończy się ona w środę 11 marca o godzinie 23:59. Jeżeli jest, więc jeszcze zegarek was wskazuje czas przed tym, to i nie zdążyliście tego zrobić, to macie jeszcze chwilę czasu, aż do godziny, którą podałem. Jeżeli jednak już jest po tym czasie, to niestety nie zdążyliście. Wampir Maskarada po polsku, piąta edycja. Tak będzie, bo zbiórka została już ufundowana, zebrano już prawie 239 tysięcy złotych, mówię na ten moment, kiedy nagrywam ten film, i został do blokowania tylko jeden cel. Potrzebujemy jeszcze około 10 tysięcy złotych, aby ten cel został również osiągnięty. Jest to druk zestawu Nowa Krew dla wszystkich, którzy kupili minimum podręcznik główny. Zestaw Nowa Krew to taki zestaw startowy do Wampira. Jeśli macie jeszcze czas, oglądacie ten film zanim skończyła się zbiórka, a nie spaliliście zbiórki, zachęcam, zróbcie to, zwłaszcza jeżeli lubicie gry ze świata mroku.
Szymon Piecha, czyli Noobirus, autor m.in. Agonii, ale nie tylko, przygotował mini dodatek zatytułowany Ludzkość do czwartej edycji Warhammera. To dodatek, który napisał po angielsku w momencie, kiedy wychodziła czwarta edycja Warhammera na świecie, właśnie w języku angielskim, a teraz z racji, że wyszła polska edycja, przetłumaczył go na język polski. Ten mini materiał pozwala wybrać ludzkim bohaterom inne pochodzenie niż Reikland, ponieważ głównie tę krainę przewiduje właśnie podręcznik główny do Warhammera. Dodatek ten powstał na bazie podręcznika Dziedzictwo Sigmara i podane tam umiejętności oraz zdolności zostały po prostu przekonwertowane na umiejętności oraz talenty do czwartej edycji. Materiał znajdziecie w linku pod tym filmem. Jeśli potrzebujecie jeszcze większej dawki Warhammera, to możecie zajrzeć na nasz kanał i tam znajdziecie unboxing polskiej edycji kolekcjonerskiej właśnie do Warhammera czwartej edycji. Zapraszam, obejrzyjcie, komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie kanał. To wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się, cześć!